Wakacyjnie chciałam się z Wami przywitać, ale jakoś niespecjalnie te wakacje widać i czuć przede wszystkim. Tak czy inaczej w wakacje będziemy się z Wami widywać co tydzień, tak jak zawsze, w każdą środę. Pierwsza telewizja kolejowa w kraju, Dagmara Kowalska, zapraszam. Pierwsza wakacyjna stacja, skrót informacji, zapraszam.
Trzy firmy chcą wyremontować dworzec przy stacji Warszawa Stadion. Przetarg na remont peronów i przejścia podziemnego ma być dopiero ogłoszony. P K P S A otworzyły oferty na remont budynku. Do zimy dwa tysiące dwunastego roku dworzec ma zyskać estetyczny wygląd. Zainstalowany zostanie system informacji, nagłośnienie i monitoring. Wymienione zostaną posadzki, pojawią się nowe drzwi automatyczne. Prace, za które odpowiada P K P P L K, czyli remont przejść podziemnych i peronów, mają być zakończone w połowie przyszłego roku. To była kolejna debata Lunch z Kurierem. Tym razem ludzie kolei rozważali, czy lepiej jest modernizować stare przekaźnikowe urządzenia sterowania ruchem kolejowym, czy lepiej inwestować w nowe technologie. Na modernizowanych pierwszorzędnych liniach kolejowych muszą się pojawiać najnowocześniejsze urządzenia, ale na liniach o mniejszym natężeniu ruchu doskonale mogą sprawdzić się rozwiązania mniej zaawansowane. Koleje mazowieckie mogą trafić na giełdę. Samorząd Mazowsza chce sprzedać część udziałów w swojej spółce kolejowej. Zarząd województwa nie wyklucza dwóch rozwiązań: sprzedania części udziałów strategicznemu inwestorowi albo przekształcenia Kolei Mazowieckich w spółkę akcyjną i sprzedaży udziałów na giełdzie papierów wartościowych. Ostatnia z pierwszej serii dziesięciu lokomotyw Siemensa, zwanych husarzami, zakupionych przez P K P Intercity, wjechała do Polski. Lokomotywy obsługują obecnie pociągi jadące po centralnej magistrali kolejowej z Warszawy do Krakowa i Katowic. Rosyjskie koleje od lat rozważają zakup hiszpańskich wagonów Talgo do obsługi połączeń Rosja-Zachodnia Europa. System Talgo pozwala na automatyczne przestawianie kół z torów szerokich na normalne, bez wstrzymywania ruchu pociągu. Wagony testowo pojawiły się między innymi w latach dziewięćdziesiątych w Moskwie, a po torach o europejskim rozstawie szyn pojechały do Królewca. Wysokie perony stosowane w obrębie stolicy Rosji mogłyby jednak utrudnić eksploatację tych wagonów. Jeżeli myślisz po kolei i chcesz wybrać się w podróż w kabinie lokomotywy Husarz, to zapraszamy do facebookowego konkursu Lubię Kolej T V. Wybierz ulubiony odcinek Kolej T V, skopiuj link i podziel się nim ze znajomymi na swojej tablicy. Konkurs wygra osoba, której znajomi najbardziej lubią odcinek. Więcej informacji o konkursie w regulaminie na stronie w w w kropka kolej t v kropka p l.
Dziesiątki kierowców każdego roku giną na przejazdach kolejowych. Przed nami wakacje, podróże, bądźcie czujni na przejazdach kolejowych, nawet na takich, gdzie jest tylko jeden tor i pozornie wygląda na nieużywany. Samochód w starciu z pociągiem nie ma najmniejszych szans. Zdjęcia, które zrobiliśmy, są drastyczne, jednak nikomu nic się nie stało, mogę obiecać, nawet nie ucierpiała kamera. Tylko jedna prośba, nie powtarzajcie tego w domu.
Do tego kontrolowanego zderzenia samochodu z pociągiem doszło przy prędkości trzydzieści kilometrów na godzinę. Nawet przy tak małej prędkości samochód ważący ponad pół tony nie ma szans ze stutonową lokomotywą. Gdyby w środku siedzieli ludzie, nikt by nie przeżył. Crash test został przeprowadzony w ramach akcji Bezpieczny Przejazd – Zatrzymaj się i żyj. W tym roku ta akcja stała się częścią Międzynarodowego Dnia Bezpieczeństwa na Przejazdach Kolejowych. Akcje ostrzegające przed niebezpieczeństwem na przejazdach są prowadzone między innymi w Australii, Niemczech, Czechach i w Kanadzie. W Kanadzie ostrzegani są nawet kierowcy skuterów śnieżnych.
Akcję Bezpieczny Przejazd Zatrzymaj się, żyj prowadzimy od sześciu lat i chcę powiedzieć, że sukcesem tej akcji jest to, że ilość wypadków nie, nie wzrasta pomimo zwiększonego ruchu kołowego. Ja chcę przypomnieć, że w ciągu roku przybywa około milion pojazdów samochodowych i to świadczy, że również rośnie zagrożenie na przejazdach kolejowych. Jeżeli chodzi o statystyki, to chcę powiedzieć, że w roku ubiegłym na przejazdach kolejowych zginęło pięćdziesiąt jeden osób, osiemdziesiąt sześć było rannych. Natomiast w tym roku za okres pięciu miesięcy sześć ofiar śmiertelnych niestety mieliśmy i sześć, osiem osób było rannych. Są to lepsze statystyki jak w roku ubiegłym, niemniej jednak każda ofiara, każda nawet i ranna osoba jest to tragedia dla rodzin i całego otoczenia.
Jak twierdzi drogówka, do wypadków z udziałem samochodów i pociągów częściej dochodzi na przejazdach, gdzie droga krzyżuje się z mało używanymi liniami. Kierowcy bywają przyzwyczajeni do tego, że pociągi nie pojawiają się na takiej linii. To oczywisty błąd i trzeba bezwzględnie zatrzymać się nawet w takim miejscu.
Coraz więcej przejazdów jest w dobrym stanie technicznym, coraz więcej przejazdów jest wyposażonych, tak jak tutaj, w sygnalizację świetlną bądź też rogatki, a więc jest większe bezpieczeństwo, większe zabezpieczenie tych przejazdów kolejowych, a więc w tych miejscach bardzo rzadko dochodzi do wypadków drogowych, dlatego że po pierwsze są fizyczne, techniczne zabezpieczenia, a bardzo często także na przejazdach czuwa dróżnik.
Średnio w ciągu roku na przejazdach kolejowych w Europie ginie ponad pół tysiąca osób. W Polsce w dwa tysiące dziewiątym roku doszło do ponad dwustu pięćdziesięciu kolizji pociągu z samochodem. Zginęło ponad pół setki pasażerów i kierowców. Rannych było blisko siedemdziesiąt osób.
Jeszcze niedawno był ruiną, a już niebawem będzie cieszył się drugą młodością. To dworzec kolejowy w Modlinie. Okazuje się, że można. Trzeba tylko chcieć.
Kiedyś perła architektury, dziś ruina. To jednak ma się wkrótce zmienić. Wyłączony od kilku lat z eksploatacji, zaniedbany budynek ma zyskać nowe oblicze. Wszystko dzięki gruntownemu remontowi, który planuje P K P S A. Firma chce przeznaczyć na inwestycje cztery miliony złotych. A dlaczego właśnie Modlin?
Jest to linia łącząca Warszawę z Gdańskiem, więc, więc dość, dość prestiżowa dla ruchu kolejowego. Natomiast dodatkowym elementem, który tutaj wpłynął na wybór właśnie tej lokalizacji, jest budowa lotniska w Modlinie, którą władze planują dokończyć do dwa tysiące dwunastego roku.
Rewitalizacja dworca jest możliwa dzięki budżetowym pieniądzom. Skarb Państwa planuje wydać na remonty dworców czterysta milionów złotych w ciągu najbliższych trzech lat.
czterysta milionów złotych w przeciągu trzech lat to nie jest wystarczająca kwota, to jest kropla w morzu potrzeb, jednak biorąc pod uwagę, że w ciągu ostatnich dwudziestu lat nie było żadnych środków, to jest jakiś początek zmierzający ku lepszej przyszłości.
Dworzec po faceliftingu ma mieć nowoczesną strefę obsługi podróżnych, punkt informacyjny ze świetlicą internetową i ułatwienia dla osób niepełnosprawnych. Na razie trwa przetarg na wykonawcę prac i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, prace zaczną się jeszcze tego lata. Modliński dworzec znajduje się na linii Warszawa-Gdańsk, która teraz jest modernizowana przez P K P P L K. Po remoncie w ciągu trzech lat pociągi będą mogły osiągnąć na tej trasie prędkość wyższą niż sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dziś na polskiej sieci kolejowej prędzej pociągi nie jeżdżą.
Nie macie pomysłu na wakacje? Podpowiadamy. Najpierw podróż do Świnoujścia, potem przesiadka do niemieckiej uznamskiej kolei kąpieliskowej, która zawiezie nas na piaszczyste plaże wyspy Uznam.
Taki pociąg należący do niemieckiej uznamskiej kolei kąpieliskowej kilkanaście razy w ciągu dnia odjeżdża z centrum Świnoujścia do Niemiec. Jeszcze niecałe dwa lata temu trasa niemieckiej kolei kończyła się tuż przed granicą państwa. Jeśli ktoś chciał kontynuować podróż po polskiej części wyspy Uznam, pozostawała do wyboru dorożka. Historia kolei służącej plażowiczom rozpoczęła się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Najbardziej uznamskiej kolei zaszkodziła wojna i ustanowienie nowych granic, które przecięły tory, a część z nich zlikwidowano. Kolej na Uznamie odradza się. Nowoczesne pociągi od dwa tysiące ósmego roku jeżdżą do Świnoujścia z niemieckiej części wyspy. To nie koniec wspólnych polsko-niemieckich projektów. Samorządy chcą odbudować rozebrane po wojnie tory w innych częściach wyspy. Oby taka kolej lokalna wyznaczała standardy kolei w pozostałych częściach Polski.
Elegancko, czysto i nowocześnie. Właśnie tak powinny wyglądać polskie perony. Ten w Modlinie całkiem niezły, prawda? My widzimy się w przyszłym tygodniu w zupełnie innym miejscu. Do zobaczenia.